Ground below, just save me from it all. Ground below, embrace me.
Hej, hej, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Sedu, a przed wami Battlefield 4. Zagramy sobie dzisiaj na mapie Operacja Zamieć w trybie dużego podboju. Zagram sobie tym razem zwiadowcą. Tak, dla odmiany, dawno nie grałem. Zobaczymy, co się będzie działo. Lecimy. Mapa jest z nowego dodatku, długo na niej nie grałem, powiem szczerze. A mogłem wziąć skuter w zasadzie. Ogólnie w ten nowy dodatek dużo nie grałem. Nie wiem, skąd ludzie biorą te nowe bronie, typu laserowe, łuki, kusze i tak dalej. Ale dobra, zobaczymy, co tu się będzie działo. Jestem bardzo ciekawy tego. A że uwielbiam śnieg, to tym bardziej. Zobaczymy, co tu się będzie działo. Okej, tu mamy skuter po prawej. O, jestem ciekaw, czy jest bombowiec, czy nie. Okej. Jak on tego nie dostał, powiedzcie mi. Albo facet jest tak, jest na górze. Mniejsza z nim. Aj, tam jest ten cholerny. Dobra, już chyba powoli zaczynam kojarzyć tą mapę. Coś mi się przypomina powoli. Ale strasznie dużo jest. Cholernie duża ta mapa. Ale bardzo dobrze, bo nie ma dużo samochodów. Okej. Okej. Tam jeszcze jeden jest. I tu będzie jeszcze jeden. No, powiem wam, całkiem ciekawie się to zapowiada. A widziałem tą lunetę, ale już nie zdążyłem. 3-0. No, całkiem ciekawe staty. Muszę wam powiedzieć. Jak na tyle czasu, co nie grałem w BF-a, to naprawdę dość przyzwoite staty. Okej. To nie jest za daleko, żeby lecieć na piechotę, a tu z kolei... Okej, na pewno się wysunie jeszcze raz z powrotem, albo go zdążę ściągnąć. Tam jest dwóch.
A ten czołg, kurde, przejechał obok mnie. O, fucking, wleźli w smoka. <laughs> Tego to się nie spodziewałem. Ja pierdykam. Ale mnie skubany wystraszył. Uff. Miałem taki szczwany plan, że... Ech, fucking. Miałem taki szczwany plan, żeby wejść w tego smoka za tym czołgiem i go C4 na nim podłożyć. No, to chyba raczej nie wypaliło. No ludzie, no zajmijcie się tym. Ja bez RPGa to za dużo nie działa. Muszę zmienić chyba jednak na technika, bo bardzo duża mapa. Okej, może uda nam się to C przejąć. Tam widzę jest jeden.
Macie atakować ten cel! Na zachód od waszych pozycji nieprzyjacielski pojazd.
Nie zdziwiłbym się, aby to snajper był, ale okej, jest spoko póki co. Tam jest ten snajper cholerny. Och, fucking, tym pierdzielonym dronem mi tu wleciał. Zaraz, zaraz. Gdzieś ten snajper tu był. Tam idzie facet już. Tylko ja nie mam życia, to jest problem. Dobra. Jest i drugi. Oh, what the fuck! No właśnie, nie wiem skąd te bronie ludzie mają. Ale mi przygwoździł. Ja pierdykam. Lepszy niż RPG. Facet siedzi tam. Albo i nie. Tu siedzi gdzieś po lewej. Dara, ja tego nie zabiłem, prawda? No, come on! Ile no... Ach, fucking. Ojejejejej. Jak tam wyniki? Znowu dostajemy. Kurczę. Niedobrze, niedobrze. Okej, może coś w helce zdziałam. Przydałoby się gdzieś wyskoczyć. Ach, skubańca.
Nie jest źle, nie jest źle. Kolego, mógłbyś mnie zabrać stąd, no. Okej, on swój. Dobra, to już w zasadzie przejmują to. Dobra, olać to. Próbujemy D przejąć. Taka mała akcja na tyłach wroga. Ale cieszę się, że to będzie zajebiście wielki fail. W zasadzie będą bombardować to. Dobra, poszły bomby. Tak jak mówiłem, fail. A to jest ten, co mnie z tego lasera zabił. Jest to chyba jakaś broń podręczna, znaczy cholera wie, może zmienił broń. Jak wiecie, co to za bronie, skąd je wziąć, dajcie znać, bo chętnie bym sobie coś takiego przywłaszczył. Tutaj się biją nasi.
Właśnie straciliśmy cel Foxtrot.
Okej. Facet jest gdzieś tu po tej stronie, nie, na ten statek. Okej. Jeszcze jeden tam jest. Ach, cholera, znowu te dymy. Cały czas o nich zapominam. Dobra, F mamy. Oh, fuck.
Uwaga na południe, masz lista wroga.
Niezbyt ciekawa sytuacja, powiem wam. No dobra, biegniemy. Znacznik sobie zostawię gdzieś w tych bunkrach. A, tu ustawię go. Ja pierdykam. Ale normalnie ślicznie ta mapa wygląda, jest po prostu boska. Jest duża, ale to pewnie przez tryb. Ja uwielbiam śnieg. Jeszcze zamieć się robi. Oj, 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 oj.
Na wschód od was widzę lekki pojazd opancerzony.
Piknie, po prostu piknie. Dobra, BTR-ka tutaj jedzie chyba. Albo polotka, cholera wie. Zawsze mi się mylą. No, tamten już mnie widział na bank. Właśnie. O, fuck, nie zniszczył go wcale. Oj, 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 oj. BTR-ka. Teraz go zniszczył. No tak. Staty 8 na 5. No. Całkiem nieźle. Ale mimo wszystko dostajemy po tyłku. Dobra, tu mamy ten nasz znacznik.
Może uda się go gdzieś tu bliżej ustawić. Na przykład tutaj. Nie jest wcale głupi pomysł.
Cel Alfa zneutralizowany. Kontrolujemy cel Alfa.
Mam cię. Dobra.
Odwieźcie mnie, ludzie!
To już mamy. Uff. Dobra, chociaż jeden punkt mamy. Ja pierdykam, ale ładnie dostajemy. Nie spodziewałbym się, bo wcześniej ten team bardzo ładnie sobie radził. Dobra, widzę, że B.
Macie atakować ten cel!
A ja pierdykam, z tego da się strzelać, zapomniałem kompletnie. Okej.
Cel Delta zneutralizowany.
Okej, ja stąd się ulatniam, panowie. Zaraz, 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 coś mi tu nie pasuje.
Przejęliśmy kontrolę nad celem Bravo.
Tu gdzieś dało się zamykać te drzwi chyba. Albo i nie dało się. Dobra, B mamy. Aha, tu jest zamknięcie, dobra, ale to mi nic nie da w tej chwili. To niech oni się tu biją. Tam jest skuter. Pytanie, czy da się tu jakoś przejść? Da się. Jeśli się tędy da przejść, to pewnie i wróg też będzie tędy szedł. To jest skuter. Chciałbym sobie podlecieć do C. Tylko nie wiem, czy to się uda.
Lekki pojazd opancerzony wroga, dokładnie na północ od was.
Ojej, ojej, gdzie ten skubaniec to jest?
O, skubany. Ale macela, ja pierdykam. 14 i ósemka. Uff, no ładnie mnie pozamiatał. Ojej, gdzie jestem, gdzie jestem, gdzie jestem, panowie, gdzie jestem? Dobra, przy statku, okej, już mniej więcej kojarzę co i jak.
Cel Foxtrot został zneutralizowany.
Ja pierdykam, jaka szybka akcja.
Cel Foxtrot został przejęty.
Bez pojazdów to by była masakra na tej mapie. Bardzo dużo odległości są między punktami. No ale dobra. Szkoda, że tamten znacznik postawiłem. Może się uda go przejąć. Okej, to jest BTR-ka, widzę. Jeszcze mnie nie widzą póki co. Chyba. Ja pierdykam. Przez sople, żeby się nie przedostać.
Na południe od was jeden lekki pojazd opancerzony. Uwaga, cel Delta zneutralizowany.
I to mnie właśnie denerwuje w BF-ie, że centralnie te cholerne słupki od tych okien, czy cała reszta jest właśnie na linii celu. Dokładnie na linii celu. Tu gdzie się znajduje celownik. Cholera, oni tu są. Poczekamy, może chłopaki się zrespią na mnie. Przydałoby się to co przejąć. Oprócz BTR-ki nic tu innego nie widzę.
Nieprzyjacielski transporter.
Pytanie, czy ta BTR-ka tędy przejedzie.
Transporter opancerzony wroga. Do wszystkich cel Delta został zneutralizowany.
Podejdź bliżej, facet. Mam cię.
Śmigłowiec na wschód od was, musicie uważać. Przejęliśmy kontrolę
O fuck, no już nie żył.
Nie mówcie, że ja sam to przejmę, bo chyba padnę to ze śmiechu.
Nieprzyjaciel ma tam piechotę, zaraz za
Ja pierdykam, jakie emocje. A to mój. Ja pierdzielę, sorry stary. Uff. Dobra, panowie, nieźle, nieźle, nieźle. Ach, skubaniec. Ach, tak ładnie szło, ja pierdykam, 11 na 7, no. Być lepiej, no słabe te staty trochę. Trochę słabe. Dobra. Dobra, no dajemy jeszcze raz. Teraz tak, tam będzie BTR-ka. Cholera, oni tam sobie lądują cały czas na górze. Mi się nie podoba. O, fuck yeah! Ale to było piękne. Ach. A nam przejmują. A, fuck, nie zdążyłem. Dobra. A, to będzie A. Naprawdę mapa przepiękna. Oh yeah! No gdzie do mnie? <laughs> Pierwszy raz kogoś rozjechałem tym skuterem. <laughs> Oh yeah. Dobra. Okej. Próbuję to B przejąć. Ktoś tu na skuterku jedzie? Nie, to za nami. Nasi. Okej. Widzę, że tu chłopaki przejmują B. Okej, mamy B. Nieźle się tu tłuką to B. Facet będzie piętro wyżej, mogę się założyć. Tak. Okej.
Ach, skubaniec. Uff. A tak coś właśnie czułem, że coś chyba mi na plecach <laughs> siedzi. Ale ładnie, kurde, ładny comeback. Okej, nie, Venoma to ja... Ach, cholera. Ach, nie zdążyłem.
Wrogi żołnierz na wschód od was ma broń przeciwpancerną. Cel Foxtrot stracony.
A, my będziemy lepsi. Tak jest. Ups. Wypierdzielaj, wypierdzielaj. Tam wiem, że jeszcze ktoś... Dobra, już go załatwili. O fuck, on wie, że ja tu jestem. Tak myślałem. Ci są piętro wyżej. Raczej tędy nie przejdą.
Neutralizowaliśmy cel Alfa. Przeciwnik ma tam niedaleko snajpera na południe od was.
Oho, ho, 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 ho. Ciepło, ciepło, ciepło.
Nieprzyjacielski transporter na południe od waszej pozycji.
Ja bym się stąd w zasadzie utylizował. A dupa tam.
Uwaga, cel Foxtrot jest pod naszą kontrolą.
Kurde, skubaniec. Ach. Ach, skubany mnie od boku wziął, no. Ej, ej, ej. Okej, tu o, a się biją, pójdziemy tędy. I pierdzielać. No nie wierzę, że go jeszcze nie zabiłem. What the fuck? Ech, tak, rzucaj granatę. Na pewno ktoś tam jeszcze wyżej jest. Dobra.
No już wie, że ja tu jestem.
Wrogi transporter na wschód od waszych pozycji.
Huh, ale miejscowa na snajpera po prostu genialna. Ale nas to nie interesuje. Ała, moje nogi.
Dokładnie na wschód od was mają tam lekki pojazd opancerzony.
Okej. Skubańce. Ach, 28 życia mu zostało. Ojej, jakie staty? 19-12? <laughs> Bywa lepiej, no nie powiem. 66 do 302. No bad.
Snajper wroga na naszej pozycji.
Ja pierdyka, no. Gin, kurde. Fail. Ho, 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 panowie, macie tu ciepło?
Cel Echo pod kontrolą. Na wschód od was zauważyłem wrogiego żołnierza! Właśnie zneutralizowaliśmy cel Bravo.
Okej, nie jest źle, nie jest źle.
Cel Bravo jest pod naszą kontrolą.
Żołnierz wroga, ostrożnie!
Na południe od was zlokalizowałem lekki transporter wroga.
Panowie, panowie, dawać, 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 no. No i tak już nie wygramy. Oj, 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 oj. Bardzo fajny mecz. No, super mapa. Po prostu bajera.
Zauważyłem śmigłowiec wroga!
Cel Echo został właśnie zneutralizowany. Przeciwnik z bronią na południe od was.
A mimo przegranej naprawdę, naprawdę się świetnie bawiłem. No cóż, my się będziemy żegnać. Zachęcam was do pozostawienia po sobie łapki w górę, jeśli oczywiście film się podobał. Komentarza, no i zapraszam do następnego odcinka. Hej, hej!